Hej, cześć, siemanko, z tej strony Mario Messi X D i witam was serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pogromcy mitów w Brawl Stars. Więc szykujcie, no nie, zapnijcie pasy. <laughs> Nie, no nie wiem, tak se, tak to powiedziałem i lecimy z pierwszym mitem. Będę brał mity z komentarzach od Citroxa. Niestety te dwa mity nie mogę zrobić. Yy... Mit. Ultem kiełka, jeśli trafisz w środek, możesz przesunąć skrzynię na starciu solo lub duo. Łapkujcie, żeby widział. To ja przechodzę na inne konto i wam pokażę, czy jest potwierdzone. Ogólnie na drugim koncie będę na arenie treningowej. No i pokażę wam, czy serio ten mit da się zrobić. Sorry ludzie, ale no ja tutaj niestety chyba wam nie pokażę tego mitu, ale wam powiem, że sami se sprawdźcie, <laughs> ale ten mit raczej jest potwierdzony. Nie no, sorry, nie będzie już takich mitów, będzie, będą takie mity, w których wam będę mógł w stu procentach pokazać, więc... Em... O! Ej! Ej, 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 ej! Może tak to zrobimy, ludziska. I jakby dam tutaj gotowy i tutaj gotowy. I będę wam pokazywał. Donaldzik! Na Donaldzie co będziemy ładować ulta. Idealnie się zrespiłem obok niego, więc mamy ulta i patrzcie. I nie widziałem, bo musiałem spojrzeć na wasz ekran. Tak. O Jezu. Patrzcie teraz. Teraz. I mit chyba obalony. Choć jeszcze raz sprawdźmy. I moi drodzy, sprawdzam bez waszej kamerki. Tak! Mit potwierdzony! Jeśli dacie na dole e, e, ult od kiełka, możecie przesunąć skrzynkę z solo lub duo, więc mit potwierdzony. Przechodzimy do drugiego mitu. Pierwszy mit oczywiście potwierdzony, więc ja się bardzo cieszę. Tak, kiełek może przesuwać. Eee, to Haxi mit potwierdzony.
E, więc, więc kolejny mit, teraz drugi w tym odcinku, będzie niestety sprawdzany na głównym kanale od Brawl Stars. Albo w sumie ludzie, nie będziemy tego mitu sprawdzać. Będę sprawdzał te mity, w których mam na tym słabszym koncie jakby... Ee, no. No, kolejny mit w tym odcinku, teraz drugi. Nowa Pam po aktualizacji ma na swoim odkurzaczu zawieszkę plecaka Jessie. Więc sprawdzamy ten mit. Ciekawe, czy tak naprawdę jest on potwierdzony, więc czekamy. I, i proszę Państwa, ten mit jest potwierdzony, bo jakby po lewej stronie, o tutaj gdzieś, gdzie pan ma rękę, blisko tego jest plecaczek od, P, od Jessie, więc mit potwierdzony. Kolejny mit, trzeci albo czwarty już w tym odcinku, pan pod pachą ma włosy. Więc sprawdzamy ten mit i już wam mówię. No jakby nic nie wskazuje na to, bo nie widzę żadnych włosów. Widzę tylko tu niedokończenia, więc mit obalony. Teraz właśnie sprawdzałem czwarty mit w tym odcinku. On chyba nie wiem o co chodzi, więc idziemy do kolejnego. E, kolejny mit w zakładce aktualności jest zdjęcie Jessie, która naprawia swoje działko, a z tyłu tego zdjęcia widać zdjęcia Pam z Jessie. Więc sprawdzamy kolejny mit w tym odcinku. Dobra, ja już jestem przy czwartym micie. Niby są jakieś zdjęcia Pam z Jessie i tak, są, są zdjęcia Pam z Jessie. Z tyłu e, jest tam widać letnia Jessie z Pam letnią, więc mit potwierdzony. Przechodzimy do piątego mitu. I piąty mit w tym odcinku. Daryl ma wbity nóż lub, o, lub ostrze chyba kruka w plecy. Więc sprawdzamy kolejny mit. No i gdzie mamy tego Daryla? Daryl, Daryl. I mit potwierdzony, bo widać, to jest ostrze, ostrze od kruka. Jeszcze wam pokażę kruka. E, szybkie, szybko wam pokażę ostrze od kruka, więc poczekajcie chwilę, jeszcze nie wychodźcie z tego filmiku. Wiem, że nudny, taki nie do końca.
No jakby, no to jest ostrze od kruka, więc Daryl ma, zobaczcie sami, wbity, wbite ostrze od kruka w plecy. Więc to ostatni mit w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, łapkujcie, udostępniajcie i pa!